Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem oskiGAMING jeden. Dzisiaj przychodzę do was z odcinkiem pod tytułem Typuję walki do Fame M M A sześć. To co, zaczynamy! A więc mamy pierwszą walkę Szewcu oraz Ambro. Moim typem jest Ambro, ponieważ on ma więcej doświadczenia w tych sztukach walki, bo parę razy już w oktagonie się bił, więc moim zdaniem Ambro wygra. Ja się wypowiedziałem, więc przechodzimy do kolejnej walki. Dobra, jesteśmy już przy drugiej walce, tu mamy Alana i Arkadiusza. Moim zdaniem wygra Alan, bo już miał do czynienia z oktagonem i wie, z czym to się je. Więc Arkadiusz pierwszy raz będzie się bił w M M A. No i Alan wygra moim zdaniem, więc przechodzimy do następnego. Dobra, jesteśmy już przy trzeciej walce. Tutaj widzimy Kubika i Cypisa. Moim zdaniem Kubik wygra, ponieważ Cypis bierze, no, jak po nim widać, prochy. Więc moim, więc moim zawodnikiem wygranym będzie Kubik. Przechodzimy do następnej walki. Dobra, czwarta walka to jest Maciek oraz Don Kasjo. Moi, moim zawodnikiem będzie wygranym Don Kasjo. Nie wiem czemu, ale tak go typuję. Przechodzimy do następnej walki. Dobra, jesteśmy przy piątej walce, tu nie trzeba się zastanawiać, po prostu wygra Kubańczyk, on ma, jest większy, masywniejszy, ma więcej siły, więc on wygra. A El Pro taki, ci-, cipka taka jest. Przechodzimy do następnej, do, do następnej walki. Dobra, jesteśmy przy szóstej walce. Tutaj mamy Bestię i Najmana. Na-, y, Najmana już widziałem w roli w oktagonie, ale Bestii nigdy nie widziałem, więc, yy, obstawiam, że Najman wygra. Przechodzimy do następnej walki. Dobra, jesteśmy już przy siódmej walce. Tutaj mamy Gole i Rafoniksa. Yy, tutaj mamy Gole, czyli on jest taki masywniejszy, jest silniejszy, więc obstawiam, że Gola wygra. Przechodzimy do następnej walki. Dobra, więc jesteśmy już w ósmej walce, czyli ostatniej walce wieczoru. Mamy tu Zusi oraz Linky Master. Moim zdaniem wygra Linky Master, bo ją widziałem, jak walczy, a Zusi nigdy, więc dziękuję. Dobra, więc już wszystkie walki wytypowałem. Dziękuję wam za oglądanie, zostawcie subskrypcję, łapeczkę oraz dzwoneczek, więc widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!